Dziś, kochani, pomodlimy się wersją skróconą jutrzni, czyli odmówimy hymn, jeden psalm, przeczytamy czytanie i zrobimy sobie modlitwę prośbami. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. W czas radosny świętej Paschy blask słoneczny świat ogarnia. W tej światłości Chrystus żywy apostołom się ukazał. Kiedy zaś ujrzeli rany jaśniejące w Jego ciele, wobec wszystkich ogłaszają, że zmartwychwstał Pan prawdziwie. Chryste, Królu miłosierny, weź na własność nasze serca, byśmy mogli dnia każdego cześć należną Tobie składać. Jezu, bądź radością duszy i nadzieją wiecznej Paschy, odrodzonych Twoją łaską, przyłącz do orszaku swego. Niechaj będzie chwała Tobie, któryś zniszczył przemoc śmierci i otworzył drogę życia przez posługę apostołów. Amen. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia, łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań. Bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
Nie jesteście już obcymi i przechodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus. W nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Panie, oddajemy Ci fundamenty naszego życia. Oddajemy Ci fundamenty, czyli to takiego też życia duchowego, to w jaki sposób o Tobie myślimy. To, czy czujemy się przy Tobie bezpiecznie. To, czy czujemy się przy Tobie kochani. Panie, tak wiele osób ma złe doświadczenie Ojca. Ich fundamentem jest to, że zostali zranieni przez Ojca i nie potrafią z ufnością wznosić do Ciebie rąk. Panie, ulecz te fundamenty. Uzdrów te fundamenty. Uzdrów ten ból, Panie, dotykaj tego bólu. Uzdrawiaj, Panie, fundamenty, które zostały sparzone takim patrzeniem na Kościół, że trzeba być grzecznym na mszy, że trzeba dobrze się nauczyć modlitwy Ojcze Nasz, że trzeba koniecznie przestrzegać postu i mszy świętej niedzielnej i że jeżeli coś się omsknie, to Bóg będzie zły, albo Bóg się zawiedzie. Panie, jeżeli takie są fundamenty naszego myślenia o wierze, to jak możemy rosnąć na wspaniałą budowlę? Uzdrawiaj fundamenty, Panie, prosimy Cię. O to wszystko, co jest u korzeni naszego myślenia o Kościele, o sobie samych, o duchowości. Duchu Święty, Ty możesz dotknąć nas w każdym miejscu naszego życia. Możesz dotknąć każdego korzenia, każdej myśli, którą teraz w sobie mamy, każdego przekonania, które w sobie mamy. Prosimy Cię, dotykaj tych przekonań, tych korzeni. Prosimy Cię, Duchu. Teraz przez chwilę pomilczymy. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Alleluja, alleluja. Będą głosić Twoje imię, Panie. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Alleluja, alleluja.
Trzeba, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, stał się razem z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. Alleluja. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzeba, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, stał się razem z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. Alleluja. Posiadając niebieskie dziedzictwo otrzymane od apostołów, dzięki składajmy naszemu Ojcu za wszystkie Jego dary i wołajmy: chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół ciała i krwi Chrystusa, który przekazali nam apostołowie, bo z niego czerpiemy siłę i życie. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół Twojego słowa zastawiony dla nas przez apostołów, bo przy nim znajdujemy światło i radość. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za Twój święty, zbudowany na fundamencie apostołów Kościół, bo w nim stajemy się członkami jednego ciała. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za sakramenty chrztu i pokuty, które powierzyłeś apostołom, bo przez nie oczyszczasz nas z wszystkich grzechów. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dołączyłeś świętego Macieja do grona apostołów, za jego wstawiennictwem otaczaj nas swoją miłością i przyjmij do wspólnoty wybranych przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Z Panem Bogiem.